Wielka miłość nie wybiera, czy jej chcemy, nie pyta nas wcale.
Film Widzisz w reżyserii Cezarego Orłowskiego.
Publiczność
Szczecin Film Festiwal Band. Dziękuję bardzo serdecznie.
mi się podoba.
Czarka, jak wiecie, z nami nie ma. Podwójne laury i podwójne wideo. Czarku, halo, halo.
O, publiczność jest najlepsza. Jednak to, co ja myślałem, zwyciężyło.
Dobry wieczór, Szczecin. Z tej strony Czarek Orłowski, jestem reżyserem filmu Widzisz i bardzo serdecznie chciałbym Państwu podziękować za nagrodę publiczności. To bardzo ważna nagroda, bo film robi się dla widzów. Widzowie są sercem filmu, każdego filmu. I naprawdę bardzo Państwu dziękuję za wszystkie głosy. Cieszę się ogromnie. Sercem filmu także jest ekipa, bez której film by powstać nie mógł. I z tego miejsca też bardzo serdecznie chcę podziękować całej ekipie, która robiła z nami ten film, Warszawskiej Szkole Filmowej, która jest producentem filmu. I cieszę się ogromnie, tym bardziej, że w Szczecinie, w moim rodzinnym mieście, cudownym, za którym tęsknię. Przepraszam Państwa serdecznie, że nie mogę być dzisiaj z Wami, ale zatrzymały mnie obowiązki w Warszawie i nie mogłem dojechać, ale tęsknię absolutnie za Szczecinem, za szczecińską publicznością, za pasztecikiem, bułką z frytkami, spacerem nad Odrą i wszystkimi teatrami, kinem Pionier, jejku.
O, dzisiaj urodziny.
<laughs> Więc tym bardziej dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Nasz film jest, jak tytuł wskazuje, o tym, co jest widoczne, a czego czasami nie dostrzegamy, więc cieszę się bardzo, że Państwo w tym filmie coś dla siebie dostrzegli i mam nadzieję, że następnym razem już widzimy się w Szczecinie. Dziękuję.
Na paszteciku. Swoją drogą wiecie, że dzisiaj jest dzień pasztecika?
A, dzisiaj urodziny.
Przypadek? Nie sądzę.
Dobry, ciekawe czy wiedział.
Znamy już laureatów pierwszego z konkursowych nurtów 20.
Dobry. Kurde, trafił w sedno.
Że Pawłowi. Nagroda publiczności. Pasażer Andrzej Munk, film w reżyserii Michała Bielawskiego.
A, jak zwykle widzowie są mądrzejsi od jurorów.
No i wracamy po raz ostatni do naszego ekranu.
To zawsze tak jest.
Tam fragment filmu i wypowiedź autora sprzed chwili.
Dobry wieczór. Serdecznie dziękuję za nagrodę całej publiczności Szczecińskiego Festiwalu Filmowego. Jestem też namiętnym widzem filmów dokumentalnych i wiem, jak to ważne, żeby będąc w kinie nie tylko dowiadywać się czegoś o postaciach, które poznajemy w trakcie filmów, ale też żeby czegoś doświadczać i przeżywać. I ogromnie się cieszę, jestem tym poruszony, że ten film tak na Państwa zadziałał, że postanowiliście właśnie przyznać mu nagrodę. Serdecznie dziękuję.
Drogi jury, drugie z wyróżnień. Do kogo trafia? I za co?
Drugie z wyróżnień trafia za co? Za poszukiwanie autorskiego języka opowieści o miejscu, zmierzenie się z nieznanym i jednocześnie dzielenie się osobistym doświadczeniem w sposób bezpretensjonalny, ale i dogłębny, a także za wyczucie rytmu i poczucie humoru dla filmu Nairobi Bebop w reżyserii Alberto Pifferi.
Wielkie brawa. A co na to nagrodzony?
Hi, I'm Alberto Pifferi, and I'm the author of Nairobi Bebop, and I wanted to say thank you for this incredible, unexpected news. I want to say thank you to the jury for this honorable mention. And making this movie has been a big challenge, as always it is, and it has been an incredible journey for me. It was my first movie with no production, and thank you. This is a great way to celebrate this journey. I'm very sad to not be in Szczecin. Unfortunately, there are many commitments that overlap, but I'm very grateful. I'm very grateful for this. And I wanted to say thank you to the Szczecin Film Festival organizers. Thank you for selecting me, first of all, and giving me this opportunity. The opportunity to see your movie screening in a cinema is already incredible, and so this is big news to me. And thank you for organizing this wonderful festival in this wonderful city. I hope to see you in the future. I will always <laughs> remember this moment for sure. Thank you, thank you, and have a great festival.
Alberto, drogi Alberto, nawet na ekranie najstarszego kina świata. Ha!